Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z P S A, już po aktualizacji. E, na pierwszy rzut oka zmieniły się chociażby formacje. Tutaj jest formacja, ja sobie przesunąłem tych wahadłowych, bo one, oni byli troszeczkę z tyłu, e, także ich przesunąłem troszeczkę do przodu. Ogólnie tam troszeczkę się formacje zmieniły. E, co można powiedzieć po tej aktualizacji? No, zagrałem sobie jeden meczyk. Na pewno nie ma tych, tych takich, przy tym, przy kontaktach fizycznych nie ma takich wygibasów. Nie ma też tych, też tych, um, kurczę, jak się to nazywa, tych cutscenek, że jak jest na przykład koniec pierwszej połowy, to przy przejściu do drugiej połowy się nagle pojawiają wszyscy zawodnicy w tych samych pozycjach, w jakich była zakończona pierwsza połowa, także nie ma tych takich, wiecie, sekundowych, sekundowych cutscenek. Mm. Ogólnie publiczność fajnie wygląda, znaczy fajnie, no lepiej jak poprzednio, to, to, to można na pewno powiedzieć. No i cóż więcej można, można jeszcze na ten temat powiedzieć. No spoko się gra, tyle wam powiem. Nie jest to jakiś, wiadomo, tam szałciał, ale, ale, ale no jest lepiej, jest lepiej. I druga sprawa, że Konami to już naprawdę sobie teraz strzeliło totalnie w stopę. To tak konkretnie, tak może nie w stopę, może już w kolano. Z tą aktualizacją, która miała niby wyjść, która niby miała wyjść, kurczę, jedenastego listopada, MyClub, te, te wszystkie Creative Teams, ogólnie systemy, nie systemy, tryby online, offline. Miało to wyjść jedenastego listopada, miała być wielka aktualizacja, niestety tego nie ma i Konami poinformowało, że to będzie wczesną wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, także no naprawdę totalny, to, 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 nie, to nawet nie jest strzał w kolano, to jest kurde, to jakbyś, nie wiem, w głowę sobie strzelił i tyle. No nie wiem, czy ktokolwiek dotrwa z tym demem do, do lata, znaczy do, do, do wiosny. Ja myślałem, że to tak gdzieś może nam na święta dadzą, wiecie, że tam grudzień, grudzień, jakieś święta, nie wielkanocne, tylko świąteczne, no święta bożonarodzeniowe. Nie mogę się wysłowić, że święta bożonarodzeniowe dadzą, czy coś, żeby tak wiecie, no na święta coś sobie pograć. No i hu, taki, taki hu, będą święta, ale prawdopodobnie wielkanocne, jeżeli się data nie przesunie dalej. No i cóż więcej można powiedzieć, no czekamy na te tryby i w sumie tyle, no. Dlatego też pytanie, bo mam P S A dwadzieścia jeden, czy wziąć, nagrywać jakąś serię z P S A dla was, czy nie? Jakieś tam, nie wiem, coś, coś, yy, czekajcie, jakie tam są te tryby, bo już zapomniałem. Nagrywać MyClub, karierę zawodnika, karierę zespołem, czy coś, dajcie info, bo, bo nie będę przecież grał, kurczę, w P S A dwadzieścia dwa, nie? W eFootball dwadzieścia dwa, jak to jest, kurde, w full demo. Także dajcie znać w komentarzu.
I, i, i co? No i w sumie tyle. No kończymy pierwszą połowę, na razie zero zero. Też o tyle do dupy, że nie zmienili, kurde, czasu, czasu gry. Czasu trwania meczu. Kurde, dalej jest to pięć minut, a to już jest takie... No wiecie, no... O, zobaczcie, jak tutaj wygląda publika. No w miarę okej, nie? Lewy Robert. No i na czym ja to skończyłem? Kurczę, no i widzicie, no zmieniłem temat i zapomniałem. No, dajcie info, czy, czy, czy ten. Ajajaj. Czy nagrywać coś z P S A dwadzieścia jeden, czy nie? Robić jakąś karierę, czy, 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 czy nie? Dajcie info, co i jak. No i w sumie tyle, no. Ciśniemy, zobaczymy, może coś z rożnego siądzie. Niestety nie. Ach, cóż więcej można powiedzieć, no. Mam miniaturkę na ten filmik. Ciekawą, już, już rano ją znalazłem po tym, co, co się, co, co można było przeczytać na stronie Konami i eFootball. Także mam nadzieję, że miniaturka przyciągnie nowych widzów. Wiadomo, zostawcie suba, zostawcie lajka. Bardzo by mnie to ucieszyło. Wiem, że nie ma do czego, że P S nas troszeczkę zawiódł, Konami nas zawiodło, no ale dajcie lajka, co by nie. I, i, i. Co, sześćdziesiąta minuta, będziemy się bronić tutaj. Chciałem, żeby, żeby bramkarz wyszedł jednak do tej piłki. Oj, zobaczcie, tutaj trzymam teraz wciśnięty przycisk L T i nie ma tych wygibasów. To jest, w końcu to naprawili. W końcu to naprawili, bo to z tym były problemy. Eee, no i ogólnie, cóż więcej mogę powiedzieć, no tam lista się wyświetliła na, w momencie włączenia P S A, także, także możecie sobie poczytać, ale piękne podanie, kurde, Bruno, że tam lista bugów, jakie się poprawiły, jakie Konami naprawiło się, dos-, wyświetliła, jest ona dosyć długa, że jak ktoś chce, może sobie poczytać, bo tego trochę jest. Dobra, siedemdziesiąta piąta minuta, no to jeszcze kwadransik, taki szybki kwadransik. Żebyśmy tutaj gola nie stracili, może do karnych dojdziemy, fajnie by było. O, ładnie, ładnie Lewandowski przepchnięty, kurczę, ale znowu przejął piłkę. O, ale podanie do dupy. Dobra, będzie wrzut. Wrzut z, wrzut bramkowy, o, tak to można ująć. Zmiany w Bayernie, ja bez zmian. Dobra, zrobimy wykop. Pyk. Pyk. No i git, tutaj. A nie chciałem do, nie chciałem do Cavaniego, chciałem do Ronaldo. Pyk, o, piękne przejęcie. Zajebiemy z daleka, co się będziemy. Wiem, że najlepiej podbiec i ładnie tam uderzyć technicznie, finezyjnie, no ale chcę dojść do karnych. O, w ten sposób. Tak wam powiem, że chcę dojść do karnych. Dajesz, mordo. Aj, kurczę. Lindelöf. Ciśniemy. O kurczę, tutaj się Bayern troszeczkę w sposób atakujący do nas nastawia.
Dobra. Ciśniemy. Ciśniemy. Do Cavaniego podanie. Oj kurczę, dobra, koniec. Mamy karne. Zobaczymy, jak to w, w karnych, czy coś się zmieniło, czy coś się nie zmieniło. Oj, zobaczcie, tutaj nie ma takich, właśnie w tym momencie zawsze były takie, wiecie, że wychodzili na drugą połowę, a był taki sekundowy kadr, że jeszcze zawodnicy byli w ustawieniu z końca pierwszej połowy. No i publiczność. Publiczność, zobaczcie, jak fajnie wygląda. Jest poprawiona publika, także o, nie ma takich, nie ma takich drażniących, wiecie, szczegółów, które no, są gdzieś tam w tle, drażnią i, i, i tyle. Ciśniemy Cavanim w lewo. O nie, o nie. Eee. Dobra, dajesz mordo. De Gea. Chyba to jest De Gea, już nie wiem. Ale kurde, konsekwentnie w lewą stronę. Dobra, my teraz w lewo. Znowu. Dobrze, że jest to kółko, bo się przydaje, naprawdę. Jak pójdzie teraz Neuer znowu w lewo moje. Uff, wybronił to, ale niczym wczoraj miście po, no, po ręce przeszła piłka po karnym Zielińskiego. Teraz my bronimy to, zajebiście, jest dwa dwa. A my znowu standardowo w lewo nasze. Neuer się nie może teraz tam rzucić, to jest, nie ma opcji, żeby on się tam drugi raz rzucił. Znaczy drugi, już czwarty raz. Pyk, no, a skubany, no. Jeszcze to przepierdzielimy i tyle z tego będzie. Czekajcie, było w lewo dwa razy, w prawo było raz, no to jeszcze raz w prawo. Dobrze. Dobra, wyczucie mamy nawet spoko. Dobra, rura gdzieś po ziemi. No nie, no nie wierzę, to on... Co on odpierdziela? Dobra, my teraz w środku zostaniemy i tyle. A, skubany. No nic. Przegrywamy mecz. Odcinek kończymy, znaczy kończę. Mam nadzieję, że się odcinek wam spodobał. I co no, dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym Konami. No niby ch-, chcą sobie dać czas, żeby nie wypuścić bubla, no ale mieli na to dwa lata, już teraz będą mieć trzy lata na to. No i co więcej można powiedzieć? Pozostaje czekać. Dajcie info, czy chcecie tą karierę z P S A, czy nie. Z P S A dwadzieścia jeden. No i co? No trzymajcie się cieplutko do kolejnego odcinka. Na razie, cześć!